Yo, siema. Dzisiaj mamy tutaj Sony Xperia X Compact. Zapraszam. A więc jaki ten telefon ma problem? Nie działa Wi-Fi. Nie da się połączyć, bo od razu wywala Wi-Fi. I ekran uszkodzony. Mogę wam zademonstrować. I będziemy sprawdzać co minutę, czy coś się zmieniło. Wraz z dotykiem to nie działa. Zbity LCD i Android 8.0. O, i zobaczcie. Sprawdzamy. Propan butan. I teraz upadek. Najpierw dywan. 3, 2, 1. Jej. A tutaj jest mój wzrost w ciągu lat. I to samo. Będziemy robić upadki z kilku kresek. Pierwszej, drugiej, trzeciej, czwartej i piątej, czyli ostatniej. Pierwsza kreska, upadek za 3, 2, 1. Bardziej nie pęk. Druga kreska za 3, 2, 1. I jak to walnęło? Wcale w ogóle nie pęk. Trzecia kreska za 3, 2, 1. Jak to walnęło? Bardziej nie pęk. Okej, teraz czwarta kreska. Za 3, 2, 1. Jak to walnęło? Sprawdzamy. Co? I ostatnia piąta kreska. Za 3, 2, 1. <laughs> Jak to walnęło? Co? Sprawdzamy. Dobra. Cały czas bez zmian. Sayonara. Zakręcenie szkibidi za 3, 2, 1. <laughs> Jak to walnęło? Bardziej nie pęk. Druga kreska. Zakręcenie szkibidi za 3, 2, 1. Jak to walnęło? Bardziej nie pęk. I zaraz będzie druga część. Co? Co? Idealnie. Co?